Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem powiedzieć Wam o grze Tajemnice Puszczy, którą w Polsce wydało wydawnictwo Galakta. Dziękuję Galakcie za przesłanie egzemplarza do recenzji. I Tajemnice Puszczy to jest taki dosyć kompaktowy, w miarę prosty dungeon crawler, przeznaczony od 1 do 4 graczy. Według pudełka czas gry to 35 minut i wiek 10+. Nie wiem, czy 35, ale na pewno spokojnie w godzinkę jesteście w stanie go rozegrać. Wcielacie się w dzielnych bohaterów, którzy zapuszczają się do tytułowej puszczy, żeby pokonać bossa. Będziecie odkrywać kafelki, zdobywać skarby, ekwipunek, zapuszczać się do jaskiń, odwiedzać karczmy, walczyć z różnymi wrogami i ostatecznie waszym zadaniem jest znalezienie gdzieś w tej puszczy bossa i pokonanie go, zanim skończy się Wam czas. Ja Wam teraz pokażę, grę oczywiście można grać solo, tak jak mówiłem, od 1 do 4 graczy, po prostu grając solo gracie dwoma bohaterami. Teraz chciałbym Wam powiedzieć, jak się w tą grę gra, pokazać w skrócie rozgrywkę i przejdziemy sobie potem do podsumowania. Tak wyglądają Tajemnice Puszczy podczas rozgrywki dwuosobowej, takiej trochę oszukanej, <laughs> bo podokładałem tu troszeczkę kafelków, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda już, kiedy jest tego więcej na stole. Rozgrywka solo nie różni się od rozgrywki dwuosobowej niczym, po prostu grając solo gracie dwoma bohaterami, kiedy gracie w dwie osoby, no wiadomo, każdy gra jednym bohaterem, w 3-4 osoby, no to liczba bohaterów zależy od liczby graczy, ale w każdym razie grając solo bierzecie dwóch bohaterów i koniec, żadnych dodatkowych zmian. To jest gra, w której odkrywacie różne kafelki, te kafelki będziecie dobierać z tego stosu. Na tych kafelkach będą różne lokacje, różne potwory, jakieś tam wydarzenia, karczmy, lochy, podziemia i tak dalej. I będziecie sobie to wszystko eksplorować. Waszym zadaniem jest odnalezienie kafelka z bossem, który gdzieś jest tutaj na dole tego stosu. Ja wiem gdzie, <laughs> bo jest na samym dole, bo tu go dałem. A normalnie wtasowujecie go w trzy, tam dobierzecie trzy kafelki, kafelek bossa i sobie dotasujecie, czy gdzieś tam jest na dole. W momencie, kiedy dojdziecie na kafelek bossa, dobieracie losową kartę z talii bossów i kiedy tam wejdziecie na ten kafelek, to będzie boss, z którym będziecie walczyć. Bossów mamy 5, mają różne zdolności, różne umiejętności i będziecie musieli tego bossa pokonać. Jeśli pokonacie bossa, wygrywacie grę. Jeśli wszyscy gracze stracą punkty życia do zera, no to grę przegrywacie i w momencie, kiedy odsłoni się kafelek bossa, tu jest taki tor zagrożenia, będziecie taką, mam w pudełku niebieską kosteczką, przesuwać sobie ten tor w prawo i w momencie, kiedy dojdzie na sam koniec, a wy tego bossa nie pokonacie, też przegrywacie. Czyli generalnie trzeba się trochę śpieszyć i tego bossa starać pokonać. Będziecie chodzić, będziecie walczyć z przeciwnikami, zdobywać punkty doświadczenia, które są reprezentowane przez magiczne kule na planszetce graczy, za chwilkę Wam to pokażę. Będziecie starali się zdobywać przedmioty, ekwipunek, po to, żeby właśnie mieć szansę z bossem i wygrać grę. Planszetka gracza każdego wygląda tak, że Mamy umiejętności. Każdy gracz na początku gry, na początku swojej tury będzie rzucał takimi czterema kościami i w zależności od tego, co na tych kościach mu wypadnie, będzie sobie te kości przypasowywał do tych pól akcji i będzie te akcje wykonywał w swojej turze. Tu mamy chodzenie, tu mamy dodanie jednej magicznej takiej niebieskiej kuli. Zaczynamy z wartością 0 i będziemy mogli sobie tutaj na przykład, jeśli położymy 4+, kostkę z wartością 4+, o 1 zwiększyć poziom naszej magicznych kul. Te magiczne kule używane są albo do przerzutów kości podczas walki, albo do odblokowywania naszych umiejętności, bo każdy bohater, za chwilkę pokażę, ma taką kartę z umiejętnościami, albo na przykład do robienia zakupów u handlarza. Każdy bohater te dwie pierwsze akcje ma takie same, czyli ruch i dopakowanie się kulami mocy, a akcja trzecia i czwarta jest unikalna dla każdego bohatera. Ten bohater na przykład, jeśli dołożymy kość 5+, może uleczyć kogoś na swoim kafelku, siebie, jakiegoś innego gracza, a jeśli położymy tutaj kość 6 i wejdziemy na pole z wrogiem, możemy tego wroga zamrozić, jeśli będziemy go atakować, on nie będzie mógł nam oddać. Każdy bohater ma też opcję dołożenia dwóch takich kości dowolnych z tych, którymi rzucił w danej turze, na takie pole tutaj i wtedy będzie mógł pozyskać dodatkową magiczną, super, hiper specjalną kość w odpowiednim kolorze. Te kolory mamy 4 i pozyskanie takiej kości pozwoli mu rzucić tą kością podczas na przykład walki z wrogami i niektórzy wrogowie na konkretny typ tych specjalnych kolorowych kości są na przykład bardziej, zadam więcej obrażeń, a niektórzy na przykład są odporni na specjalny kolor tych kości, więc w każdym razie dołożenie tutaj tych kostek pozwala nam pozyskać dodatkową kostkę do wykorzystania w walce. Tu mamy punkty życia, wpadną do zera, no to giniemy. Jeśli jeden bohater zginie, inni będą mieli jeszcze szansę go uratować, wydając odpowiednią liczbę tych magicznych kul, a jeśli wszyscy gracze zginą, no to przegrywacie. I tor magicznych kul, które, tak jak mówiłem, można wykorzystać do płacenia u handlarza, do przerzucania kości w walce albo do odblokowania zdolności. Każdy bohater dostaje taką kartę, którą na początku wsuwa tutaj i odblokowanie pierwszej zdolności kosztuje 3 punkty tych kul i wtedy na całą grę mam odblokowaną taką zdolność. Odblokowania kolejnej, tu jest piątka pokazana, kosztuje 5 i wtedy mamy kolejną zdolność, która pomoże nam w rozgrywce i w ten sposób możemy sobie, można powiedzieć, podwyższyć poziom naszego bohatera. Mamy tak, mamy talię ekwipunku, to są karty, które będziemy zdobywać albo wchodząc na odpowiedni kafelek i zbierając skarby, jeśli jakieś takie są na nim, albo czasami jako bonus za pokonanie wrogów, na przykład możemy dostać skarby, możemy je kupić gdzieś tam u handlarza. To są przedmioty, które będziemy mogli pozyskać, które czy zwiększą nam statystyki, czy dadzą nam jakieś dodatkowe umiejętności. Niektóre są jednorazowe, niektóre są trwałe, na przykład topór dodaj 1 do wyniku każdej twojej kości walki. To mamy na stałe i po prostu będziemy ten topór mieli. Ale na przykład mamy miksturę leczenia, daj 2 punkty życia dowolnemu bohaterowi na swoim kafelku, nawet takiemu, który został powalony i on jest jednorazowy, po wykorzystaniu go odrzucamy.
Są też takie karty jak ta, która powodują, że na przykład możemy ją wykorzystać raz w naszej turze. Po wykorzystaniu odwracamy tą kartę i dopiero drugi raz będziemy mogli korzystać z niej w turze. Mamy karty wydarzenia. Jeśli wejdziemy na odpowiedni kafelek, też czasami musimy dobrać jakąś kartę wydarzenia i coś tam dobrego albo złego się będzie działo. Jest to losowe. Mamy karty oberży. Jeśli wejdziemy na pole z oberżą, które na przykład jest tutaj, otwieramy, znaczy odkrywamy górną kartę karczmy i też mamy jakieś specjalne zasady, specjalne rzeczy. Czyli to, co będzie się tutaj działo, zależy od kafelka, na który wejdziemy. Tak jak mówiłem, tych kafelków jest tyle i kafelki będziemy dobierać. Od tego zaczyna się właściwie runda każdego gracza, czy w ogóle wszystkich graczy, dlatego że każda runda zaczyna się od tego, że gracze w kolejności graczy dobierają po jednym kafelku z tego stosu i dokładają go do tego, co mamy już na stole. Czyli w przypadku dwóch graczy każdy gracz dobiera jeden kafelek i gdzieś go dokłada. Dobieramy kafelek. Kafelek oczywiście musimy dołożyć tak, żeby miał ręce i nogi. Tu mamy różne ścieżki i gdzieś go sobie dokładamy, gdzie chcemy. W zależności od tego, jaka jest ikona, coś tam się dzieje. Na przykład ta ikona mówi, że tutaj będziemy mogli, wydając jedną magiczną kulę, z dowolnego miejsca przenieść się na lokację startową. Ta na przykład miałaby skarb, ale dwa potwory, które musimy pokonać. Jeśli jest ikona potworów, dokładamy sobie takie kafelki z potworami i kiedy tam wejdziemy, odkrywamy i mamy jakiegoś potwora, ale o walce powiem za chwilę. I dokładamy te kafelki. W momencie, kiedy każdy gracz dołoży jeden kafelek, w ten sposób właśnie ta pula tych kafelków się kurczy i gdzieś tam na końcu dojdziecie w tym momencie do bossa. W momencie, kiedy wszyscy dołożą kafelki, gracze w kolejności pierwszego gracza i tak dalej, biorą kości, czyli pierwszy gracz bierze kości, rzuca tymi kościami i w zależności od tego, co tam wypadnie, może to sobie przyporządkować do tych różnych umiejętności. Zasada jest taka, że możemy raz przerzucić te kości, przy czym jedną z pierwszego rzutu musimy zachować. Czyli na przykład ja zachowałbym tą dwójkę do ruchu, a te pozostałe na przykład przerzucam. I ten drugi wynik, łącznie z tą jedną, czy tam kilkoma kościami z pierwszego rzutu, których nie przerzuciliśmy, musimy sobie już zachować. Te kości przyporządkujemy do tych umiejętności, które tutaj mamy. Tak jak mówiłem, każdy bohater ma od 1 do 3 może przypisać kości i się ruszać. Tu mamy symbol nieskończoności, czyli tych kości możemy przypisać ile chcemy. Możemy sobie jedną magiczną kulę jakby dostać dodatkowo. Tu możemy jeden max, czy maksymalnie jedną taką kość dołożyć. Ta umiejętność tego bohatera powoduje, że możemy jakiś żeton statusu, na przykład zatrucia ściągnąć, też jedną maksymalnie. I on na przykład pozwala nam dowolną liczbę kości tutaj dołożyć, jeśli mają wartość 6 i to będą kości bojowe, które pozyskamy. W zależności od tego, jakie kości sobie tutaj przypisaliśmy, to będziemy coś robić. Jeśli na przykład dołożyliśmy kość do ruchu, naszym bohaterem będziemy mogli się poruszyć. Tu, tu, tu. W zależności gdzie wejdziemy, coś tam się wydarzy. Jeśli wejdziemy na kartę, na którym jest taki wykrzyknik, dobierzemy kartę wydarzenia. Jeśli wejdziemy na kartę na karczmę, dobierzemy kartę karczmy i coś tam wykonamy. Jeśli wejdziemy na kartę, na której są ciernie, mamy taką tabelkę cierni, rzucamy kaszuską, to co wypadnie, coś tam się wydarzy. Te karty są trzy, mamy ciernie łatwe, trudne i normalne. Na początku gry decydujemy, które używamy, żeby sobie grę utrudnić, ułatwić albo mieć standardową.
I jeśli wejdziemy na kafelek, na którym jest wróg zakryty, tego wroga odkrywamy i będziemy musieli z nim walczyć. Jeśli wejdziemy na kafelek, na którym jest wróg odkryty, no to też musimy z nim walczyć, ale przynajmniej wiemy, z kim walczymy. Kafelek z wrogiem wygląda w ten sposób. W lewym górnym rogu jest tarcza, czyli jaką wartość minimum musimy wyrzucić na kości ataku, żeby zadać mu obrażenia. Poniżej jest serduszko, to są punkty życia, czyli musimy zadać mu jedno obrażenie, żeby go pokonać. Tutaj mamy mieczyk, ile obrażeń on zada nam, jeśli go nie pokonamy. Tu mamy pokazane -1 i taki trójkąt fioletowy. To oznacza, że ten wróg jest odporny na fioletowe kości. Jeśli do ataku użyjemy fioletowej kości, od wyniku na kości odejmiemy 1. W lewym dolnym rogu są nagrody, co zdobędziemy za pokonanie tego przeciwnika. Jeśli go pokonamy, zdobędziemy jedną magiczną kulę i jeden skarb, a tutaj są kary, jeśli go nie pokonamy. W tym przypadku nic, ale czasami coś złego może się wydarzyć. Jak wygląda walka? Każdy bohater ma jedną kość ataku standardową i tą kością będzie rzucał. Jeśli mamy jakieś przedmioty, które dodają nam kości ataku, możemy te kości ataku dodać. Ten bohater, na przykład Betras, pozwala nam więcej tych kości ataku sobie wcześniej skitrać i wykorzystać w walce. Jeśli zdobyliśmy jedną z tych magicznych kości przez położenie dwóch kości na tym polu na karcie bohatera, tą kością też będziemy rzucać w czasie walki. Ale bazowo jest zawsze jedna, czyli przynajmniej jedną kością rzucamy. Pozostałe kości to zależy od tego, jakie tam mamy różne czy umiejętności, czy ekwipunek. Rzucamy kościami i patrzymy, co wypadnie. Jeśli na kościach wyrzucimy 5+, w przypadku tego wroga zadamy mu obrażenia. Musimy zadać mu tyle obrażeń, ile jest serduszko. Jeśli nam się uda, to go pokonujemy. Ten kafelek wroga odrzucamy i on już nie będzie brał udziału w grze. Są takie kafelki jak na przykład zjawy, bo tych wrogów jest kilka rodzajów i te zjawy powodują, że je się wtasowuje z powrotem do stosu wrogów, ale większość wrogów po pokonaniu się odrzuca. Jeśli wroga nie pokonaliśmy, czy nie zadaliśmy mu tyle obrażeń, albo nie wrzuciliśmy kostką odpowiedniej wartości, on zada nam tyle obrażeń, ile jest na jego tutaj ikonie mieczyka. Ten na przykład zadałby nam aż 2 obrażenia i te 2 punkty życia tracimy. Spadną do zera, no to tracimy przytomność, jeśli inni gracze nas nie uratują i sami stracą punkty życia swoje, no to po prostu przegrywacie grę. Mamy też te niebieskie kule, które zdobywamy na naszej planszetce, które sobie oznaczamy tą niebieską kostką. Jeśli mamy jakąś magiczną kulę, podczas walki możemy wydać tę kulę do przerzucenia kości. Możemy wydać obojętnie ile tych kul chcemy, po prostu no tyle ile mamy i możemy kości walki sobie przerzucać. Więc one są spoko, bo służą też do tego, żeby przerzucać właśnie kości walki. Pokonamy wroga, zdobywamy bonusy, czy ekwipunek, czy jakieś kości, właśnie te znaczniki energii, czy coś tam zdobywamy. I tak się gra toczy. Chodzimy, chodzimy. Naszym celem jest dojście do bossa, ale też odpowiednie przypakowanie naszych bohaterów wcześniej. Kiedy odkrywamy bossa, już tak jak mówiłem, kładziemy niebieski kosteczkę w lewym miejscu i wchodząc do lokacji z bossem, będziemy z nim walczyć. Jeśli w lokacji z bossem są też inni wrogowie, musimy najpierw pokonać tych wrogów, żeby dopiero walczyć z bossem. Na początku walki z bossem rzucamy zawsze K6. Każdy boss ma jakieś unikatowe tutaj efekty, więc w zależności od tego, co wyrzucimy, coś tam się będzie działo.
I na jednego strzała musimy pokonać bossa. I zresztą tak samo jest walka normalna. Jeśli walczymy z jakimś przeciwnikiem, musimy go pokonać na raz. To nie jest tak, że kafelek wroga czy bossa jakoś oznaczamy te punkty życia. Mamy jeden atak, jeśli zadamy odpowiednią liczbę obrażeń, pokonujemy czy bossa, czy wroga, jeśli nie, on zadaje obrażenia nam. Możemy spróbować walczyć drugi raz, ale no jakby obrażenia musimy zadać od początku. Na koniec każdej tury ta kosteczka przesuwa się w prawo, na koniec każdej rundy też. Jeśli dojdzie do końca, a nie pokonacie bossa, no to po prostu przegrywacie całą grę. W grze mamy też jaskinie na przykład, do których możemy wejść. Tak wygląda jaskinia. To jest taki dodatek, z którym możecie grać albo nie. Znaczy mini dodatek, który jest już tutaj w środku. Jeśli chcecie odkrywać jaskinię, dobieracie kartę A jaskini, kartę B, odkrywacie je i tu macie jakieś tam legowisko, rzucacie kościami, w zależności od tego, co wypadnie, coś tam się stanie, trzeba trzy takie rzuty jakby wykonać, czasem pojawiają się wrogowie, czasem można coś tam zdobyć, jakieś różne nagrody i tak dalej, więc mówię, no jest tutaj różnorodność całkiem spora, bo tych rodzajów kafelków jest dużo, wrogowie, ekwipunek, handlarze, karczmy, jakieś wydarzenia, trochę tego jest. Jakby tego wszystkiego było Wam mało, to tak, po pierwsze możecie sobie grę utrudnić albo ułatwić, wybierając odpowiednią kartę cierni. Po drugie jest jeszcze takie coś, co gdzieś tu miałem, ale zgubiłem. O, tu mam. To są takie karty rozwścieczonych wrogów. I można tą kartę wykorzystać podczas rozgrywki i każdy rodzaj wrogów, których losujecie z tego stosu, zyskuje jakąś swoją unikalną umiejętność, która oczywiście Wam utrudnia rozgrywkę, więc jeśli podstawowa wersja jest za łatwa, możecie sobie to utrudnić. Tak samo możecie użyć rozwścieczonych wrogów i wtedy każdy wróg na starcie, większość 4 z tych 5, zyskuje już jakąś unikalną zdolność, ale też jeśli ten niebieski kwadracik dojdzie do odpowiedniego miejsca, też coś tam się dodatkowego dzieje. I jakby jeszcze tego wszystkiego było Wam mało, to w instrukcji macie kampanię, którą możecie sobie rozegrać, która składa się z 5 scenariuszy. Macie tryb kampanii, 5 rozdziałów, które możecie rozegrać albo jako całość, czyli od jednego przechodzicie do kolejnego i wtedy jakiś ekwipunek czy rozwinięte, to co rozwiniecie, Wam zostaje dalej, ale możecie też spokojnie każdy z tych rozdziałów rozegrać jako po prostu osobny scenariusz. One wprowadzają jakieś nowe zasady, nowe unikalne rzeczy. Celem jakby nie jest pokonanie bossa, tylko no zrobienie tego, co w danym konkretnym rozdziale jest opisane. Czyli jeśli mówię, sama rozgrywka ta podstawowa bardziej Wam się znudzi, macie tryb kampanii, w którym macie 5 dodatkowych scenariuszy, które możecie sobie rozegrać. I tak w skrócie wygląda rozgrywka w Tajemnicy Puszczy. Przejdźmy do podsumowania. Mam swój notes, w którym wypisałem plusy, minusy i jakieś takie moje ogólne uwagi. Pamiętajcie oczywiście o tym, że to są moje plusy, subiektywne, moje minusy. Coś, co dla mnie może być wadą lub zaletą, dla kogoś innego może być odwrotnie. Jakie są plusy? Szybka rozgrywka. No jest to plus, dlatego że to jest taki dungeon crawler prostszy, łatwiejszy do rozłożenia, gdzie czas nie potrzebujecie nie wiadomo ilu godzin, żeby tą grę przejść. I to jest dla mnie zaleta, bo mam gdzieś na półce jakieś takie dungeon crawlery bardziej złożone, nie wiem, Machina Arcany, gdzieś tam był Massive Darkness po drodze i tak dalej. A to są gry, które wymagają więcej czasu, które wymagają dużego stołu, właśnie mówię, czasu, całego wieczoru i tak dalej. Tutaj macie szybką rozgrywkę na godzinę. Ładna oprawa graficzna. Podoba mi się ta gra, ona jest taka, te stworki wszystkie, które tu występują, przypominają mi Roota klimatem, zwłaszcza te mepelki, także gra wygląda bardzo fajnie wizualnie. Ma taki baśniowy, kreskówkowy styl, ale no, prezentuje się bardzo fajnie, mówię, i mepelki, i karty, i mamy fajne tekturowe kafelki, także spoko. Gra ma, jak na to, że jest taka dosyć mała, właśnie kompaktowa i powiedzmy, że bliżej jej do serii Tiny Epic, małe epickie, niż do takich wielkopudełkowych dungeon crawlerów, to ma całkiem fajną regrywalność, dlatego że mapa za każdym razem wygląda inaczej, bo eksplorując teren, kafelki dokładacie losowo, więc układ tej puszczy za każdym razem będzie inny i też mamy 5 bossów, więc nigdy nie wiecie, z którym będziecie walczyć. Możecie sobie ewentualnie tego bossa za każdym razem po prostu wybierać innego. Losujecie losowo przeciwników, są te jaskinie, tam też się dobiera kartę AB, kilka rodzajów karczm, przedmioty, znaczy karty wydarzeń, karty przedmiotów, no jest tego całkiem sporo. I jeszcze dodatkowo dochodzi ta mini kampania, która ma 5 scenariuszy, które możecie rozegrać właśnie albo jako kampanię jednym po drugim, albo osobno, więc regrywalność jak na taki mały tytuł jest całkiem fajna. Właśnie ta mini kampania, o której mówiłem, to też jest plus, bo ona do każdej rozgrywki wprowadza trochę inne zasady, czasami trzeba w konkretny sposób ułożyć sobie planszę, ale jest to jakieś takie fajne urozmaicenie, oprócz takiego po prostu jednorazowego rozkładania i walczenia z bossem. W tej mini kampanii też przedmioty czy skarby, które zdobędziecie, czy tam te umiejętności, które odblokujecie, przechodzą do następnego scenariusza, więc też jest fajne rozwiązanie. I gra uważam, że całkiem fajnie wyceniona. Ja patrzyłem na PLANSZEO, to tam ceny są w okolicy 20 zł. Jak na taki tytuł w sumie ładnie wydany, w pudełeczku, kafelki, dungeon crawler, całkiem duża regrywalność, jakaś mini kampania, to uważam, cena jest jak na dzisiejsze czasy bardzo fajna, bo gry są coraz droższe, wszystko jest coraz droższe, no ale planszówki też drożeją i te 120 zł uważam, to jest całkiem spoko cena. Właśnie zbliżona trochę do Tiny Epic, a jednak dostajecie, mam wrażenie, więcej trochę kontentu i trochę fajnie wykonanego, bo jednak kafelki, po których chodzicie, mapa to są kafelki, to nie są zwykłe karty cienkie, także cena uważam, że jest całkiem fajna. Jakie są minusy? Pierwszy zasadniczy to jest średnia instrukcja. Średnia to łagodnie mówiąc, instrukcja jest moim zdaniem taka sobie. W ogóle dla mnie szokiem jest to, że w instrukcji nie ma opisanego nigdzie warunku wygranej, bo tylko we wstępie jest tam napisane jednym zdaniem, no tam idziecie po puszczy, tam jest boss, no możecie odnieść porażkę albo wygrać, ale nie ma nigdzie sekcji w instrukcji, jak się wygrywa, nie ma też sekcji w instrukcji konkretnej, jak się przegrywa. To, że się przegrywa przez stratę punktów życia przez wszystkich bohaterów, albo kiedy boss dojdzie, jego licznik zagrożenia do końca, to w tych konkretnych fragmentach gdzieś tam instrukcji te informacje są, ale brakuje po prostu takiego czegoś, jak wygrać, jak przegrać grę, takiego no po prostu rozdziału w instrukcji, co dla kogoś tak dużo gra gry jest oczywiste, no dobra, mamy bossa, pewnie trzeba go pokonać, ale jak ktoś jest mało grany w planszówki i by tą grę kupił, no to może w ogóle nie wiedzieć właściwie, co ma zrobić, żeby tą grę wygrać.
Tam jest trochę braków, nie wszystkie ikony, które są na kartach, są w instrukcji opisane. Walka też z potworami nie do końca jest jasna, no bo na przykład wchodzę na kafelek, mam potwora, walczę z tym potworem i przegrywam. I teraz mogę w tej samej turze walczyć z nim jeszcze raz, nie mogę w tej samej turze walczyć jeszcze raz, muszę wyjść i wejść, żeby z nim walczyć, bo jest napisane w instrukcji, że walka odbywa się po wejściu na kafelek z przeciwnikiem. Okazuje się, że w danej turze nie mogę z nim walczyć drugi raz, tylko będę mógł walczyć w następnej. To trzeba było wejść na BGG, żeby to poczytać, także instrukcja ma jakieś tam braki. Jest kiepska wypraska w tej grze, bo z jednej strony jest plastikowa i fajnie, wszystko mieści, super, ale plastikowa wypraska jest za wysoka i po wypstrykaniu wszystkich komponentów nie można tej tektury włożyć pod wypraskę, żeby ją podnieść, żeby nic się nie wysypywało, bo po prostu wyszedłby plastik do góry. I ona jest dziwnie zaprojektowana, no bo kiedy otworzycie wszystko, no to jest fajnie, macie tą tekturę, którą musicie wypstrykać, a jak to wszystko wypstrykacie i te tekturowe, że tak powiem, szablony, z których to wypstrykaliście, wyrzucicie, no to się okazuje, że wszystko będzie Wam latać, a jak je wsadzicie do środka, no to możecie je wsadzić do środka, no dziwna, wypraska jest taka, no generalnie taka sobie. I trzecia rzecz jest taka, no to taka wada, nie wiem, wada, nie wada, no powiedzmy, że trochę wada, że ta gra nie ma tu jakiegoś szału, jeśli chodzi o mechanikę i rozgrywkę, no. To jest taki po prostu sobie prosty dungeon crawler. Łazicie po podziemiach, znaczy po podziemiach, łazicie po puszczy, macie wrogów, rzucacie kostkami, pokonujecie wrogów, dostajecie jakiś łup, znowu macie wrogów, rzucacie kościami, pokonujecie wrogów, aż dojdziecie do bossa, pokonujecie bossa. Jak na to, że to jest taki mały, dosyć tani, szybki tytuł, właśnie od 10 roku życia, no to nie jest to dla mnie jakaś wielka wada, ale no nie ma w tej grze niczego takiego, że teraz byście zagrali i powiecie wow, ale rozwiązanie, ale fajnie. No może to, że rzucacie kościami, żeby sobie rozplanować te akcje, które macie do wyboru na początku tury, ale no mechanicznie jest po prostu no, taki zwykły, poprawny dungeon crawler, bez jakiegoś tam szału. I to, co mówiłem, z takich rzeczy neutralnych. 10+, czyli dla mnie taka gra trochę do takiego, powiedzmy, rodzinnego plus grania. Trochę tekstu na kartach jest, no ale zasady nie są jakieś bardzo skomplikowane, rozgrywka jest relatywnie szybka, do godziny jesteście w stanie tą grę wygrać, niezależnie od liczby graczy, dlatego że przy większej liczbie graczy, to za chwilkę o tym powiem, jest jakby większy downtime, ale to jest tak, że na początku każdej rundy każdy z graczy dobiera jeden kafelek i dokłada, więc mapa właściwie, czy jest dwóch graczy, czy czterech, no bardzo szybko się jakby cała wypełni i pojawi się ten boss, więc to nie jest tak, że gracie w czwórkę, to nagle gracie 2 godziny. Moim zdaniem gra jest raczej dla mniejszej liczby graczy, bo tak jak mówię, przy większej liczbie graczy robi się trochę downtime, bo tu każdy gracz musi rozegrać swoją turę, która polega na rzuceniu kościami, dopasowaniu kości do akcji, wykonaniu tych akcji, a może jeszcze walki, rzuceniu kościami w walce. Jak gracie w 4 osoby, no to jeden gracz gra, drugi gracz gra, trzeci gracz gra i dopiero wy. A z drugiej strony gra postępuje szybko do przodu, bo co rundę odkrywacie 4 kafelki, więc bardzo szybko tego bossa zobaczycie. Więc mi się wydaje, że 4 osoby może być trochę nudno, Ale dwie osoby jest idealnie, optymalnie. Jeden gracz, drugi gracz, jeden gracz, drugi gracz. Każdy gracz będzie miał poczucie, że trochę pograł, że pokonał trochę wrogów, zdobył jakiś ekwipunek. Więc ja mówię, moim zdaniem jest to gra taka dobra do gry dwuosobowej, albo właśnie gry solo, gdzie gracie po prostu dwoma bohaterami. Podsumowując, jeśli szukacie takiego dungeon crawlera, który ładnie wygląda, nie jest drogi, jest właśnie taki gdzieś poziomem zaawansowania trochę jak te gry z serii Tiny Epic, małe epickie, ładnie wyglądający, prosty w zasadach, a taki właśnie na godzinkę, żeby popykać, pudełko też niedużo można gdzieś zabrać, no to uważam, że to całkiem spoko gra, tylko nie oczekujcie jakiejś po prostu, mówię, bardzo zaawansowanej, rozbudowanej, porywającej, jakoś tam fabularnie czy coś rozgrywki, ale jednak macie tutaj kampanię, macie te podziemia są modularne, zawsze będą inaczej wyglądać, więc regrywalność też jest całkiem spora jak na taki nieduży tytuł. Mi grało się całkiem spoko, czy gra zostanie na półce forever u mnie, to nie wiem, podejrzewam, że będę chciał przejść tą kampanię, te 5 scenariuszy wszystkich, pograć sobie tymi różnymi bohaterami i zobaczymy co dalej. Ale jeśli lubicie dungeon crawlery i macie do wydania tam tą stówkę z okładem, to całkiem spoko. To tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. Zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Ja zawsze tak myślę, że może te zdanie powinienem mówić na początku filmu, bo może do tej końcówki nikt z Was już nie dociera. Ale oczywiście zapraszam też na Twittera, Facebooka, Instagrama mojego. Linki są w opisie do tego filmu. Dzięki za uwagę, do następnego razu. Cześć.